Witam, pozdrawiam ponownie w piwnicy. Przyszedłem sobie tutaj zobaczyć, dawno nie byłem. Zresztą ostatni raz tutaj byłem w kwietniu bodajże, bo nie było czasu. A później trzeba było przyjść, bo trzeba było tutaj dać trochę taboru, a czy taboru, trochę akcesorii od Szymona i to, co sobie kupiłem nad morzem. Tu sobie dałem na kartę, taki przykręciłem magnes. To są akurat pamiątki z tego roku. Z tego roku akurat z Gdyni jest błyskawica, Jureczek jest z Helu. Także do góry mamy łoś PZL 37B. Tam na przodzie jest 37A. Także jak widzicie, takie, widzę, że ta trutka na dole została, troszkę tej trutki, także tutaj widzę, świeżych kupeczek nie ma, to może się już myszy wytruły. Akurat ta trutka jest taka, że na wszystko mysze wysusza. Także na razie tutaj widzę, zresztą zaraz będę jechał w tamtym kierunku, to się zobaczy, czy coś się zrobiło, czy nie. Także to była moja pierwsza skrzyneczka, jaką robiłem. Robiłem pół metra szerokości, metr długości. Oczywiście tutaj musiałem mieć dwie półki krótsze, żeby mi to wszystko wyszło, wypasowało, ale gdybym wiedział, że te tory mi zardzewieją u rurki, to bym nawet nie musiał skracać, tylko bym w całości porobił. Ale na dole zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Na dole mam tory w całości, nie mam nic z kabelkami łączone. Zobaczymy, jak wszystko połączę. Będę musiał je zeszlifować, zanim coś puszczę, sprawdzę, ale to jeszcze nie wiadomo, bo troszkę torów brakuje, ale nie mam zamiaru kupować. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak wiecie, zanim pojechałem na urlop, to tutaj wszystko jeszcze polakierowałem lakierem tym uniwersalnym, tym mocnym takim, który się na zewnątrz robi. Jeszcze utwardzić te kartony. Także bardzo fajnie mi to wyszło, bardzo się podoba. Także tutaj dałem, jak pamiętacie, tabor kolejowy, który mi się już w domu nie bawię. Wagony, które mi w domu nie pasują, po prostu taki pojedynczy, to wszystkie żem przyniósł. I te dwie lokomotywy, co tu przyniósł. Także grzeją z takimi wagonami na złomowisku, można powiedzieć, bo to każdy jest z innej, można powiedzieć, z innego. Każdy jeden. Tu mamy łoś A. Oczywiście sam to malowałem. Spody na błękitno. Malowałem spody na błękitno, a górę na zieloną. Nie miałem innych kolorów, malowałem takim, jaki miałem. Nie miałem zamiaru specjalnie kupować. A wszystko toczyło się od tej remizy, bo mi się tak spodobało, że kupiłem tą remizę kartonową. Także tutaj mamy 3D UAZ Gaz 96, UAZ 496. To jest z przyczepką ten gaz z wydawnictwa SDV, plastyk. Tu mamy wydruk 3D z GPM-u. A ta remiza miała akurat te dwa kartonowe Jelcza i babcie stara 25. No, ale że były cztery drzwi, to żem te pojazdy, żem tutaj dobrał te, które akurat u nas myśmy kiedyś mieli. Za mnie był UAZ, gaz był ze starej gwardii jeszcze, jak byli ci dziadki w remizie z demobilu wojskowego, a UAZ był po prostu kupiony z nadleśnictwa. Tu mamy taki akurat autobus, samochód czerwony, MAN, czy to Scania jest? Scania. Tu mamy taki właśnie Dino. Zaraz zobaczę, tutaj mam akurat Scanię i tylko właśnie tu jest akurat napisane Scania, tu nie. Tu mamy Mana. A niektóre to po prostu nie opisywali, ale to też jest Scania, Dino. I takie auta są u nas Dino. Są w trzech kolorach: biały, czerwony, zielony. Zielony kupiłem, to sobie zrobiłem koniowóz, tak jak pamiętacie. Ostatnio na filmiku też nagrywałem, pokazywałem, jak robiłem przy koniach. To akurat modele kartonowe, też widzicie pomalowane dachy, wszystko odnowione. Musiałem odnowić, usztywnić wszystko, lakierem potem pomalowałem. Tu taka ulica zrobiona jest. Kolega mi dał trochę samochodów, te tramwaje, fototapety. Lubię tu przychodzić, popatrzeć. Tutaj mamy akurat wąskotorówki normalnotorowe. O, tu wąskotorówki H0E i H0I. Także tutaj akurat taka polna droga. Ta łódź mi się spodobała, to musiałem sobie kupić tego mana. Tam jest kartonowy woźnica z koniem, kuniem, kuter strażacki, Florian. I tam widzicie, dałem sobie Wisłę, zdjęcie zrobiłem, żeby tak to fajnie wyglądało. Wszędzie mam porobione takie zdjęcia, torowiska dalej, tam w głębi tramwaj, tak żeby to fajnie, a tam budynki dałem, tak żeby to fajnie, tutaj też jest przejazd, widzicie, też dałem sobie. Tu jest włoski samolot Saviotta Mirhetti. Kupiłem go tylko dlatego, że miał trzy silniki, a mi się tak spodobał, że sobie kupiłem. A malowanie zrobiłem takie, jak widziałem w internecie, żem znalazł. No i tutaj widzimy, jest dworzec taki, ten tramwaj i zejście do metra. Tu mam zrobione zejście do metra. Idziemy na dół. No i tam właśnie mamy kawałek metra. Akurat to jest Politechnika metro. Przystanek Politechnika. I to jest taki Metro wóz radziecki, to 80 mi się wydaje, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale to było kupione, wydawnictwo Orlik wydało te metro, to mi się tak spodobało te metro, że chociaż mówię, że zrobię sobie statyczne i takie metro pod spodem. Tu jest z góry tak. Tu jest bardzo dużo plażowiczów różnych. Piękna sprawa. Taki zabytek stoi na takim krótkim torze. Taka atrakcja. Tak widzicie tutaj wagony z różnych parafii, kurde. Także mi to nie pasowało do na chacie. To jest moja samoróbka, przemalowany gazetkowiec na WKD. Tutaj PN-150 od Cezarego ciągnie taki zabytek na złom. Wozy takie wojskowe. Z czołgiem widać. Tam drezynka techniczna, to jest taka bocznica. Taka robocza. Żuraw mechano. Co naprawiłem ten żuraw. Także bardzo fajne, mi się podoba. Tu sobie postanowiłem zrobić takie pastwisko duże, konie, krowy, barany. Gospodarz z synkiem, z psem i z kobitką. Tutaj jest kolejny gospodarz, taki ma małe pastwisko. Tutaj sobie tak na koniku trenuje. Tutaj mamy złomek. Złomki ma gościu. Tu też mamy akurat budy po lokomotywach. Tu podwozie jest robione na Gagariny. Podwozie mechano kartonowe, co robiłem. Tutaj jest akurat Praga, samochód, który ma opuszczone takie koła na tory. Porobiłem sobie takie fototapety, wykolejone pociągi. Dlatego tam właśnie taki pomysł wpadłem, że tam jest wykolejony pociąg i zamknięta droga, strażacy gaszą, wozy strażackie, karetka pogotowia, droga zamknięta. No taki pomysł, tutaj akurat pociąg. Ciekawe, czy baterie działają jeszcze. Działają baterie. To wożone są sygnał z tego Dongfeng Chińczyka. Baterie działają jeszcze. Tutaj mamy Grumman Avenger, samolot torpedowy VT-8. Tutaj mamy samolot bombowo-rozpoznawczy. Było takich na lotniskowcu Hornet 12, 24, czyli było 12, które były jako bombowce i 12 było jako rozpoznawcze. Torpedowiec. Tutaj mamy F4, F3 i F4, F4. Różnica polegała na tym, że tamten miał lepszy silnik, ten F4, 4 i miał już składane skrzydła do góry, także było więcej ich na lotniskowcu niż F4, F3, które skrzydeł się nie składały.
Tutaj mamy Douglas Avenger, samolot bombowy, który zastąpił właśnie te na lotniskowcu te dwupłatowce. F4, F4 zastąpił F4, F3. A tutaj mamy samolot Douglas Devastator, torpedowiec, było ich 20 na tym lotniskowcu, a potem zamieniono właśnie na te Avengery. To jest, wszystkie samoloty mam plastikowe. Tu jest jedyny rodzynek z mojego modelarza. On był w skali 1:33, ale kolega mi go w robocie przeskalował na 1,72, żeby dopasować do tych plastikowych, ponieważ nie mogłem trafić, kupić takiego właśnie Devastatora plastikowego. No to kolega mi go zeskalował. To jest kartonowy, oczywiście pomalowany, tak żeby to pasował. Tu mamy akurat zrzuty Horneta, która będzie Horneta właśnie kleju plastikowego. No i akurat Hornet, bo to był jedyny lotniskowiec, który miał na pokładzie 15 bombowców B-25 Mitchell, w tak zwanym słynnym rajdzie Doolittle. I tutaj mamy takie wagony towarowe, które też już nie używam na makiecie. Taki długi skład zrobiłem towarowy, który nie używam na makiecie. I tutaj jest ten potrójny, moja samoróbka DF, ten Dongfeng potrójny. Z tego Chińczyka zrobiłem sobie takiego potrójnego trójprzegubowca, samoróbka moja. Tu mamy R2, skład Umbum 3D puzzle kartonowy, taki Umbum, taki długi skład osobowy, co tutaj wstawiłem, żeby to jakoś wyglądało. Tutaj są dwa takie wagony. Jest taka bocznica krótka przy dworcu. Dworzec jest bardzo długi, bo zaczyna się stąd, ten dworzec, a się kończy aż tam daleko. Długie wagony osobowe. I tu mamy takie pojazdy Amerykańce. Kupiłem sobie ten akurat, bo mi się podobał ten naczepa, dwie przyczepy. Tak właśnie w Australii grzeją, czy w Stanach. Tu mamy akurat naczepa i przyczepa podwójny. Taki. To jest taka krótka bocznica E69. I tutaj mam też na bocznicy, czeka aż przejedzie osobowy. I czeka aż ten osobowy przejedzie, bo tam jest po prostu tor, który idzie tutaj. I on idzie dalej, bo tam mam akurat zrobione fototapety z dalszym torowiskiem, które idzie dalej. Taki mój pomysł. Tu akurat mam kilka zdjęć naszego dworca w Murowie. Jechałem na rowerze, porobiłem parę zdjęć i sobie też takie fototapety zrobiłem. Oczywiście to jest wydrukowane, ale dałem, zaluminiowałem, zgrzałem taką folią specjalną. Tutaj Florian, tu jest akurat To myszy wyrąbały. Ale ja sobie już to polakierowałem tym lakierem. Także jak na razie nic tutaj już nie jest ruszone. Ale teraz już na razie widzę, że już świeżych kupek nie ma, bo to jeszcze trochę trucizny zostało. Tu jest B-25B Mitchell, który 15 takich samolotów było na lotniskowcu Hornet. Tutaj widzimy start bombowca Raid Duitla. No i musiałem mieć po prostu latającą fortecę B-17 Boeing. Akurat mam z filmu Śliczocka z Makepeace. Tutaj akurat jest ta Śliczocka z Makepeace. Tam z tego filmu akurat były różne wersje tego samolotu B-17. Ja akurat mam tą wersję B-17F. Bo to były B-17A, B-17B, B-17C. A ja mam akurat wersję B-17F. Śliczocka z Makepeace, akurat tą wersję, co była w tym filmie. To sobie sam musiałem dorobić. To jest akurat dwie takie wziąłem sobie kapsułki po tabletkach, przyciąłem na pół, razem skleiłem, bo akurat tego nie było. Bo ten jedyny samolot, który nie kleił, kupiłem go takiego gotowca, nie? Tylko wiadomo, że był uszkodzony, to musiałem sobie go ponaprawiać, karabinki powklejać. To tą kopułę sobie wymyśliłem właśnie z kapsułek po tabletkach i tak fajnie mi to wyszło. Także sobie naprawiłem go i mam fajny samolot. A teraz też żem kupił, sobie pokleiłem, bo akurat marzyłem mieć. Te samoloty akurat miałem kiedyś klejone za łebka, chodził do podstawówki, bo w księgarniach były takie właśnie samolociki, było dużo taka moda na takie samolociki wtedy. To były łosie, pamiętam więcej było łosi, iłów, jaków, czapla, potem dochodziły RWD, jaki, te migi 15 takie, ale samolotów łoś to najwięcej było. No i tu mam właśnie ten dworzec, idzie dalej, tutaj i tu jest taka bocznica, pełno rozjazdów i tam one się dalej idą na fototapety, także to zrobione, tu jest akurat asfalt. Tu też mogą jakieś pojazdy tutaj. O, bo tu mogę dać tego, co na dół dałem, DHL, co kupiłem sobie. Bo na dół dałem DHL, to dam sobie go tu do góry, bo tu wyślijcie. Tam jest od Szymona ten przejazd kolejowy, bo sobie tutaj ulicę zrobię tutaj, a tamtą dokończę tam i dam sobie jakąś fototapetę na ściankę, tak żeby tu bliżej były samochody. Tor będzie tam dalej, jeszcze niedokończony. Porobiłem sobie asfalt. Tam dałem sobie te zabawki strażackie od Szymona, one akurat nie będą akurat do makiety, do tej makiety, tylko będą tak stały, tak jak tam te pojazdy w skali 1:64, to są tylko takie, o, można powiedzieć, tak tylko ważyłem sobie jako Kolekcji, bo sobie zostawiłem tylko z Ameryką te pojazdy 1.64, a inne skale żem po prostu dał bratu, sprzedałem. I sobie zostawiłem też 1.87, które mam w domu. To są te dwa domki od Szymona. Widać świeży wikol jeszcze. Kontener. Tam obudowy to są klejone. No tam sobie tak porobię. Tu jeszcze dojdzie taka, można powiedzieć, albo trawa, albo sobie jeszcze raz odnowię to zielone. Także tutaj, no i tu mogę dać ten fajny samochodzik. Bo zapomniałem, że tu mamy akurat jeszcze asfalt dalej. Mogę sobie dać tutaj. Mi się spodobał ten samochód z Siku. To sobie go wziąłem, bo DHL, kord kurierski. To będzie akurat tutaj. Też mogę dać jakieś jeszcze pojazdy. Ulica potem tutaj skręca. Tam akurat są tory. Także tutaj można sobie przyjść posiedzieć, popatrzeć na to, podziwiać. No zobaczę, no może uda mi się ten dół uruchomić, nie? Ale to się nie pali. Tam akurat kable mam przygotowane. To napięcie mam tam akurat przy asfalcie, no ale tak jakoś mi wyszło. Tu mam, tylko że tu akurat będę robił nie przejazdy na drugą stronę, tylko manewry, dlatego tutaj mam właśnie ten rozjazd tutaj, rozjazd tutaj. I to tutaj będę wjeżdżał, odczepił wagony. No zobaczymy, czy mi się w ogóle to uda zrobić, nie? Tylko brakuje mi jeszcze trochę infrastruktorów i jeden rozjazd, bo jeden mam, tylko nie pamiętam, czy mam lewy, czy prawy, to sobie zrobię tu, dokończę wszystko. Także może się postara, może się uda, że na dole chociaż będę robił, bo tutaj mi się po prostu, może nie wiem, gdzieś te kabelki się pozrywały, a tego niszczył już nie będę, zostawiam tak jak jest. No wiadomo, że rurki się zardzewiały całkowicie, to też jest rdza. No wiadomo, bo tu jest wilgoć, to jest piwnica, nie? Tutaj mamy cegłę. Tutaj była taka skrzynia kiedyś na kartofle, tu gdzie te cegły są, tam jest zamurowane. No ale wiadomo, że w środku, na zewnątrz jest ziemia, nie? I po prostu wchodząc tu, to trzeba się schylać, bo tu może jest 1,5 metra wysokości, a ja mam 1,80 m, to tutaj się wchodzi schylonym. Ale jak dużo popada, potężne są deszcze, no to podchodzi tutaj woda w piwnicy. Ale tutaj nam nie dojdzie. No raz, na te 30, na te, może powiedzieć na te, bo wcześniej mieszkałem, miałem 10 lat, dwa bloki dalej. To tutaj mieszkam na tym bloku, to tu jestem jakieś 40 lat. To na te 40 lat miałem pierwszy raz po takich ulewach, że woda mi weszła tutaj, nie? Weszła mi woda tutaj, ale tylko była woda po kostki, także nawet nie sięgła mi tutaj do góry, nie? O, tutaj no, tyle było wody.
Na 40 lat, jak tu mieszkam, pierwszy raz weszła woda do środka do piwnicy. Tyle było wody. Ale na szczęście deszcze ustały i woda pomału zeszła. Ale tutaj w ogóle jak dużo pada przez parę dni, to zawsze mamy tutaj w piwnicy wodę, także ludzie wchodzą tutaj w gumowcach. No ja na przykład nie mam nic, tylko mam akurat w piwnicy makiety, no ale sąsiedzi tutaj mają działki, kwiaty, zimują sobie. Niektórzy mają tutaj ziemniaki, a ja tutaj nie mam nic, tylko przychodzę sobie posiedzieć, popatrzeć, podziwiać. Także zobaczymy. No, mam nadzieję, że się uda ten dół zrobić. Nie wiem kiedy, ale jest taki pomału plan. Bo dostałem dużo rzeczy, a ja to nie wyrzucam, tylko po prostu tutaj daję. Miałem trochę takiego mechu, tu wymyśliłem sobie właśnie wagon zarośnięty, ponieważ spód dałem do wagonu. Spód dałem sobie do wagonu, a panoramę zrobiłem, jak pamiętacie, Ludmiłę z panoramą. A spód dałem do jakiegoś wagonu kartonowego, z tego co pamiętam. Tu też jest kontener przyklejony od Szymona. Tam między budynkami też jest kontener od Szymona, budy od Szymona. Jeszcze Przemek mi mówił, że budę od Stonki mi podeślę, ale zobaczę, ale budę od Stonki to prawdopodobnie sobie dam może w podwozie BR-110, którą mam, tą niebieską, ale zobaczę, jeżeli się uda tak zrobić, to to zrobię, ale jeżeli nie, to tą budę też bym tutaj przyniósł, gdzieś jakoś fajnie zagospodarował. No ale to są akurat kratki od znajomych, a że ja tego nie wyrzucam, to tutaj zawsze gdzieś tutaj wrzucę sobie. Dobra, no to pomału trzeba iść do domu, dalej robić okręty. O, te budy są od Daniela, bo dostawałem tu karto tutaj od Daniela jest ta. To też od jakiegoś znajomka, ale nie pamiętam od kogo. Kurde, już tyle dostawałem, że już na pewno nie pamiętam. To na pewno jest od Damiana, bo on to jest akurat przerabiana lokomotywa Dongfeng ADF4C, PKP Cargo. To są akurat dwa. Skracana jest w ogóle. Taka ta lokomotywa jest skracana i tak fajnie taką budę zrobił, można powiedzieć, podróbę Gagarina. No ale akurat tutaj dałem. Tu też jest od niego buda od Damiana. Nie, to nie za ten, albo kurde, ja już nie pamiętam. Nie, to za tego Łukasza chyba. Ta buda będzie od Łukasza. Jak się nie mylę, to będzie od Łukasza, tak jak dostałem to od Łukasza te dwie budy, nie?
Ta na pewno jest od Daniela. Także ja już tutaj taki się już pogubiłem, panowie. Także dużo rzeczy mi dał Łukasz, dużo rzeczy mi dał Daniel, Szymon, Przemek, Cezary. Także tam jeszcze tam Piotrek chyba. No nie pamiętam wszystkich imion, bo dawno nie pisał. O, też dostałem też dużo od tego, co ma moja makieta H0. Na YouTube ma taki kanał, też fajnie dostałem trochę rzeczy. No, głównie właśnie drzewka i trawy to mogłem sobie posiać. Tutaj właśnie zrobiłem sobie. Zobaczę, taki mek jest do kupienia tutaj oni za grosze w Oldiku to może sobie dokupię coś tam jeszcze gdzieś porobię sobie takie. Zobaczymy. Także chciałem mieć samoloty, które były na lotniskowcu Hornet i mam. Taki był plan. Plus wiadomo, mój ulubiony samolot Boeing B-17. Latająca forteca. Bardzo lubię oglądać filmy, to Śląska Maypis. Mam ten film na DVD w ogóle. Także bardzo lubię ten film. No i tu mam ten włoski samolot trójsilnikowy. Bo ciekawy, te dwusilnikowe bombowce, łosie, moje ulubione samoloty. Tutaj ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem wagonów. Taki fajnie na wiadukcie. Fajnie to wygląda w ogóle. 7 wagoników. Dwie lokomotywy. Także tak to wygląda u mnie. Tu są takie zdjęcia jeszcze. Tu akurat są z kalendarza. Murów dawniej, murów dziś. Tu mam akurat stare zdjęcie, jak wyglądał dworzec, potem jak teraz. Teraz jest już bardziej zarośnięte. To są te moje bloki, gdzie ja mieszkam. Akurat siedzę w piwnicy. W tym pierwszym bloku na dole siedzę w piwnicy akurat teraz. Ten pierwszy blok. Także tak to wygląda. Tu jest przejazd kolejowy, tu dają sobie też taki przejazd, ulicę dalej. Jest przejazd kolejowy, dalej ulicę, także na taki pomysł wpadłem, nie? No szkoda, że tu jest wilgoć, jakby tu wilgoci nie było, to też, no, też szkoda, że sobie nie pozaznaczyłem tych kabli, bo mi się to potem, że to się zwarcie porobiło, cholera wie. Co nic nie zaznaczyłem, a zresztą też mogłem to trochę inaczej zrobić, ale czy mogłem sobie zrobić tutaj i mogłem wszystko robić w piwnicy. No ale to też tak mi się nie chciało, wolałem w domu siedzieć. Ale nie szkodzi. Warto przyjść tu chociaż tak posiedzieć sobie, popatrzeć, bo to też tak fajnie wygląda. Tak wspomniałem, zobaczymy, co mi na dole wyjdzie. Tam jeszcze dużo roboty jest, na pewno w tym roku tego nie zrobię, bo okręty robię. Może kiedyś się uda, będę może na giełdzie w Warszawie modelarskiej kolejowej, to jakieś stare tory proste się weźmie i chociaż jeden rozjazd. Bo mam rozjazdy, dużo mam rozjazdów od Cezarego, ale to są rurki, to nie chcę tu przynosić, bo one i tak zardzewieją, nic tutaj nie da.
Także muszę jakiś rozjazd Emaglemu sobie załatwić jeden. Ale nie wiem, czy prawy, czy lewy, bo to muszę zobaczyć, jaki mam, bo nie pamiętam. Tu też mam akurat DHL i DHL. O, możemy razem zostawić tutaj teraz. To jest karetka, tu. O, i tu możemy jakiś inny samochodzik dać. A DHL tu dać razem. O, grzeją sobie z paczkami. O, fajnie pasuje. Ale wiecie co, nigdzie nie spotkałem takiego auta z InPost. InPost albo to jest DHL, potem jeszcze jest jeden, a nie DHL, D. Też coś na D chyba, ale inaczej. Ale zapomniałem. Jest tyle tych kurierów, że DPD, o, DPD. Też nie widziałem autka, ale to kupiłem sobie no właśnie na giełdzie. Nie, to kupiłem sobie w Warszawie w jakimś markecie. W Auchanie chyba. Tam, gdzie było stoisko dla dzieci, zabawki. To mi się wydaje, to kupiłem w Warszawie. Na stoisku z zabawkami. W markecie. A to kupiłem na Helu. W sklepiku na Helu. Mi się spodobał. Także fajne teraz kupiłem dwa. Tutaj trochę, tu jest taka wywrotka, karetka, ambulans. Tam też mam karetkę, ambulans są dalej na tej innej makiecie. Na tym innym modele to mam taki o samochód. Tu też mam taki samochód gospodarza. To są z Emaglymosy. Z domku gospodarza, autobusik. Także nawet tu fajnie jest, podoba mi się. Warto przyjść posiedzieć sobie. Dobra, no to będę kończył, bo trzeba iść dalej okręt kleić. Specjalnie dałem firankę, żeby to nic nie było z zewnątrz widać. Także elegancko. Do góry jest seria magnesów przyklejonych na superglue. Koło pełno magnesów. Pamiątek kiedyś były na lodówkach, ale już brakło na lodówkach miejsca, no to postanowiłem, że sobie tu poklejam wszystko na superglue i wszystko jest tutaj, magnesy. Także tak to wygląda. No nic, kończymy na DHL, na moich nabytkach nowych, chociaż ten nabytek nowy, bo tylko mamy chyba z rok czasu DHL, ale teraz to będzie na widoczności bardziej, bo tutaj akurat jest poczta. W domu mam jeszcze busa i Mercedesika. A tu przyniosłem te dwa tiry tutaj. To było pierwsze wydanie, pokazał się MAN na poczcie, a w drugim rzucie się ukazała Scania. No i tam potem jeszcze był na poczcie Mercedesik ciężarowy ze skrzynią i busik.
To, że nieraz fajne takie auta są. Pamiętam, że były na CPN-ie cysterny 3, jedną miałem, to cysternę wykorzystałem do składu strażackiego. A auto jest tutaj gdzieś. O, tam jest to czerwone auto cysterny. To został mi tylko ciągnik siodłowy, a cysternę naczepę to cysterny wziąłem do tego składu, co mam z Ludmił, pociąg pancerny, a czyli pociąg pożarniczy Florian. Także tu mamy akurat market Real. Także trochę jest tego. Także tu jeszcze będę przynosił to, co w domu będzie nie potrzeba, to na razie wszystko jest ok. Tak, te dwa wagony Hombry żem tu przyniósł, bo też w domu mi nie pasowały. Te dwa wagony dałem taką bocznicę przy stacji. Czeka na lokomotywę, żeby to zabrała. No i ten otrzymał ten duży wagon też. Ta zabawka mi nie pasował w domu, to go tutaj dałem też na taką bocznicę kolejową. Bo to jest jakoś koniec drogi, o, koniec, taka bocznica. To trochę wraków dałem na bocznicę. A tutaj już torowiska są, tylko akurat tam akurat pociąg osobowy. Tam towarowy czeka, aż ten osobowy przejedzie, żeby wjechał, pojechał dalej. Także tak, no, tak sobie zrobiłem. Dobra, to na razie, cześć.